Dzień dobry, witam Was serdecznie, z tej strony Ania z ogródeczka. Dzisiaj chciałabym Wam troszeczkę pokazać nasadzenia w donicach. Bardzo lubię begonie i na moim tarasie od strony północno-wschodniej mam ich dużo. Tutaj begonia bulwiasta. Tutaj mamy begonie wiecznie kwitnące w połączeniu razem z werbeną. Nie patagońską, z werbeną, która była już przycięta. No i teraz kwitnie ponownie. I w tym roku jestem bardzo zadowolona z heliotropu. Heliotrop peruwiański. Bardzo ładnie tutaj rośnie. Wsadziłam go jako jedną roślinę do donicy i myślę, że to jest chyba, że w tym tkwi sukces, ponieważ on chyba lubi być sam. Zobaczcie, jakie ma piękne kwiatki. W dodatku ładnie pachnie, bardzo ładnie pachnie taką wanilią, migdałkami i bardzo go lubią owady.
Przy samym wejściu do mieszkania też mam wsadzone begonie. Tutaj mamy begonię boliwijską o takich przewieszających się pędach. Bardzo ładnie się rozrosła z jednej sadzoneczki. Tutaj jest taka pomarańczowa begonia, też bulwiasta, razem z fuksją. Trudna jest ta donica w utrzymaniu, znaczy się to jest taki kącik bardzo cienisty, no ale begonia jakoś tutaj daje radę. Begonia i fuksja lubią cień, wiadomo. No dają radę, chociaż muszę uważać z podlewaniem, bo nie potrzebują za dużo wody tutaj w tym miejscu. I tutaj mamy czerwoną begonię wiecznie kwitnącą, z tych drobniutkich kwiatków, takich drobnokwiatowa. Bardzo wdzięczne begonie. One mogą być również na słoneczku, mogą być i w półcieniu. No tutaj mam akurat ją w bardzo dużym cieniu, ale też sobie jakoś radzi. I one kwitną do pierwszych przymrozków. Z drugiej strony mam begonię zwisającą. Bardzo mi się podobają begonie zwisające. Zobaczcie, jakie mają fajne kwiatki. Chociaż są dosyć łamliwe. Trzeba uważać, jak jest wiatr, najlepiej je sadzić w takich osłoniętych stanowiskach. Begonie zwisające troszkę śmiecą, ale wiadomo, trzeba jakoś sobie z tym radzić. Jak się chce mieć ładne kwiatki, no to trzeba o to dbać. Kolejna begonia boliwijska, tym razem w kolorze takim żółtym. Ma takie delikatne kwiatki. Ale już w zeszłym roku zakochałam się w tych begoniach. Miałam białe, a w tym roku jakoś spodobała mi się żółta. Chociaż ja nigdy za żółtym nie przepadałam, ale widzę, że to się bardzo zmienia. Begonia boliwijska o ciemnych liściach.
Tutaj od strony bardziej słonecznej mam w donicach pelargonię i supertunię Mini Vista Blue Violet. W zeszłym roku miałam odmianę supertunii dużą Bubblegum. Po prostu monstrum, rozrastało się aż do samej ziemi. W tym roku kupiłam mniejszą i bardzo dobrze sobie tutaj radzi. Blue Violet. W tym wiadereczku rośnie przesadzona lobelia razem z begonią. Lobelię miałam od strony północnej razem z tą pomarańczową begonią, ale męczyła się tam. Wystawiłam ją bardziej na słońce, przycięłam, ładnie odbiła. Tutaj w donicach mamy już chryzantemy. Szukałam kwiatków do doniczki po pomidorach i tak już w kwiaciarniach tylko wrzosy i bardziej wszystkie jesienne kwiatki, więc postawiłam na chryzantemy. Bardzo lubię chryzantemy, to już w takim super jesiennym kolorze. W tej donicy jeszcze ładnie prezentują się pelargonie. Tutaj przeplata się razem z różą Merkury, która właśnie powtarza kwitnienie. Pelargonie o takim łososiowym kolorze. Powiem, że bardzo ładnie powtarzają te pelargonie, to znaczy kwitną cały czas. Non stop zawiązują pączki i ładnie się kwiatki otwierają. Bardzo wdzięczne pelargonie. Gdyby ktoś się pytał, pelargonie z sieciówki. Kto z Was lubi aksamitki? A może lepiej zapytać, kto ich nie lubi. Kolor pomarańczowy. Ja tam lubię pomarańczowy. Chociaż na początku moje kolory roślin, kwiatów w ogrodzie były, wiadomo, róż, biel, fiolet, niebieski. Ale się teraz już przełamuję i bardzo lubię też żółty, a także pomarańczowy. Chociaż przy aksamitkach bardziej wolę pomarańcz niż żółty. Tutaj mam ją w zestawieniu z begonią. Aksamitki mam tylko w donicach, ponieważ w ogrodzie nie ma już miejsca. Ale myślę, że fajnie tutaj razem wyglądają. I tutaj kolejna donica z aksamitką i z begonią. A obok do roślin doniczkowych również możemy zaliczyć pomidorki koktajlowe. Tutaj w odmianie koralik. Bardzo obfite plony.
No i muszę powiedzieć, że najsmaczniejsze pomidorki w tym sezonie. Słodkie, nie mają twardej skórki. O, już spadają. Naprawdę bardzo smaczne. Tutaj koło pomidorków koktajlowych mam także tymianek cytrynowy. Bardzo aromatyczny. Ładnie pachnie cytryną. Fajna przyprawa do mięs, do ryb. Zioło, które warto mieć w ogrodzie. Tutaj w donicy mam bazylię. W cienistym zakątku radzi sobie znakomicie. A kawałek dalej mam miętę. Również mięta była już przycięta i wypuściła nowe listki. Super sobie tutaj też radzi w cieniu. I pyszne herbatki są z niej. Polecam. Jeszcze raz wracamy do kącika z heliotropem, bo ja myślę, że on się tutaj najbardziej i najładniej prezentuje. O proszę, tutaj jeszcze raz w całej okazałości. Dziękuję wszystkim za subskrypcję, za polubienia oraz za wasze komentarze. I zapraszam już niedługo na kolejny filmik.